To jak, Abigail, wicher spakowany? Gotowy, zwiastun i Zofia też już są gotowi, zaraz powinni tu być. Dobra, to leć już z wichrem do pick-upa, zaraz pójdę po Zofię i po zwiastuna, niech się pośpieszą. Dobra, spoczko. Chodź, załadujemy siodło. Kto tu wsadził te... Sara! Co? Chodź tu na chwilę. Co ty chcesz, Abigail? Siodło tu jest, weź się zabierz. Dobra, już zabieram, o to tyle hałasu. No wielkie dzięki, teraz mogę wreszcie siodło załadować. Uff, jestem. Dobra. Dobra, załaduję siodło i możemy wsiadać. Teraz konie. Otwarte! Właź, zwiastunek. Wicher, chodź! Dobra, zamykamy. Dawaj, Zofia. O, super. Okej, wsiadamy, chodź. Chodzę. Dobra, możemy jechać. Abigail, jak tam z tyłu? Wygodnie, zaraz se usiądę, ale mi się wydaje, że my tak nie powinniśmy jechać, prawda? Nie no, można chyba tak jeździć. Dobra, to jedź. Ale powoli, bo wiesz. Tak, wiem, wiem, dobra. Okej. Ej, kurde, silnik nie działa. Co jest? No nie gadaj, teraz silnik się popsuł, naprawdę? Czekajcie, zobaczę. Nie, spoko, tylko kabelek się przełączył. Zaraz go tu podłączę. O, super. Dobra, poszło, możemy jechać.